Wy jesteście nienormalni, trzydzieści cztery lajki, muszę siedemnaście cytryn w teorii wypić, no.
Są tu z Turcji, eleganckie, tureckie. Niestety mamy ich tylko tutaj pięć, to jest szósta w szklance, w sumie możemy ją wyjąć. Ale będziemy się wspomagać tym oto sokiem właśnie. Co
Tak jak widzicie, mamy tutaj sześć cytryn, dlatego bez zbędnego przedłużenia przechodzimy do ich krojenia. Po sześciu cytrynach będziemy używać tego soku, który jest do sałatek, dlatego jego użyjemy sobie malutko i dolejemy wody, ponieważ to może być zagrożenie dla mojego życia. W ogóle taka dawka cytryny, jakby soku z cytryny może być szkodliwa, dlatego wypijemy ich nieco mniej niż też siedemnaście cytryn bez żadnego oszukiwania was. Będzie tak gdzieś z dziesięć dwanaście cytryn, myślę, że to odpowiednik będzie, bo sześć cytryn zwyk za karę, że nie wykonałem tego challenge'u tak jak miałem to zrobić, czyli kupić siedemnaście cytryn i wypić je, bo myślę, że to by zajęło kilka dni nawet, żeby w ogóle nie dostać uszczerbku na zdrowiu. Dlatego pod tym odcinkiem każdy like równa się najbardziej lajkowany komentarz, czyli piszecie komentarz, co mam zrobić w następnym odcinku i ja to robię. Za każdego lajka oczywiście, więc czekam na wasze komentarze. Dokładnie tak, w dzisiejszym odcinku zmierzymy się z mapką, która ma nazwę pięćdziesiąt Super Challenges, czyli w sumie detra na pięćdziesiąt leveli, które są trochę bardzo ciężkie. Jak sama nazwa wskazuje, super. Więc bez zbędnego przedłużania lecimy do gierki. Jak widzicie, jesteśmy już tutaj na mapce, mamy tutaj pierwszy challenge, czyli Perfect Jumps. Challenge będzie chyba pięćdziesiąt z tego, co już mówiłem w sumie na początku, ale dobra, spróbujemy i prawie było za pierwszym razem, naprawdę. Idealnie, i teraz, teraz będzie, dobra, to było proste moim zdaniem, trzeba było po prostu patrzeć w dół. E, drugi challenge to jest co? E, Trickshot Master. E, aha, czyli mam, kurde, może jeszcze drugi raz zdążę? Dobra, nie zdążyłem. Próba numer dwa i... Było blisko, było blisko. Jak to nie trafiło? <gasps> Trafiłem! Co jest? Na styk, ale trafiłem. Dobra, tutaj jest chyba kolejny taki sam trickshot. A nie, tutaj został nam sztucer? Czemu nam został sztucer? Aha, gość sobie po prostu to przechodzi. Ale nie wiem, czy on tak przejdzie. Przejdzie to? Nie przejdzie. Dobra. Ukryci gracze zero. Czemu w ogóle mam ukryty graczy? Dobra, nie wiem. Mm, I Q test basic. Tutaj mamy w ogóle level skip za pięć monetek oraz tip. Nie wiem, co to robi tip, ale... Możemy sprawdzić? One of the... Aha, czyli to jest tip, że e, porada. One of the painting on the wall is invisible. E, czyli jeden z obrazów jest jakby za obrazem będzie monetka pewnie, czyli przejście. Klikam spację, ale tu żaden obraz nie pasuje. A to dziwne, dobra. Jeszcze po tej stronie testowaliśmy.
Ej, może z tego trzeba gdzieś skoczyć? O! Jest. Dobra. Mamy te laserki takie. Dobra, spróbujmy. Dobra, biegniemy, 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 chowamy się. Dobra. Nie schowałem się do końca. Ajajajajaj. Dobra, próba numer dwa. Biegniemy. Gość biegnie w ogóle do końca. Zdąży? Się nie wydaje, żeby zdążył. I monetki otrzymujemy chyba co minutę, z tego co wiem. Tak przynajmniej pisało na opisie tej mapki. O cholera. Dobra, muszę szybko coś zrobić. Biegnij, biegnij, biegnij. Dobra. I co? Nie skoczyłem za pierwszym razem. Muszę tam skoczyć po prostu za pierwszym razem. O, ale tu uniknąłem na styk. Dobra. Ten gość już odpadnie, to wiadomo, bo... Dobra. Nie da się tego. Myślę, że ten level powinienem skipnąć, tak szczerze. To jest chyba jeden z bardziej denerwujących. Jeszcze tam widzę, że są inne jeszcze te, więc skipujemy sobie. Slide jump. Mm. Aha, tu jest pusta przestrzeń. Ja chyba wolę na prawo skakać. Dobra. Sprawdźmy. Ześlizgnąłem się na styk. Cyk. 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 Ile jeszcze tego? To jest chyba ostatni. O, no dokładnie, to jest ostatni, bo widziałem inne tekstury, trochę podłogi. Save fall damage. Czy ja mam w ogóle sztucer? Chyba powinien się usunąć. Co, ja mam to rzucić? What? Bez sensu. Bez sensu był ten level. Eee, co, ja mogę strzelać do tych dzików? Aha. A co tu? Eee, boar... Okej, czyli mam chyba... Jak się wsiadało na dzika? E? Nie. Wskakiwało się. A, dobra, wskakiwało się, no tak. Dobra, i co, ja mam wskoczyć tam? Ej. Dobra. Eee, to chyba nie o tym polega. Muszę skoczyć, ale może wysiąść w powietrzu? Nie, no tak mnie wybije do dołu. Co jest? No, tak to nie dolecę, chyba że w najwyższym punkcie podczas lotu skoczyć, wysiąść z dzika i wtedy mnie jakoś może wywali? Nie no, wywala beznadziejnie. Musimy chyba poczekać na pięć monetek w takim razie, bo... Dobra, dobra. I skok! Nie no, jak widzicie, chyba że od razu, od razu jak skoczę na dzi dzikiem, dzikiem, od razu wyskoczyć z niego. No, nie mam innego pomysłu, chyba że tu jest jakaś ściana po prostu, ale wątpię, żeby tak bardzo skamowali na tych levelach. O. Nie, nie ma opcji, po prostu nie ma opcji, jak doskoczyć tam przez tego dzika. Nie wiem, dobra, ostatnia szansa. Jak to się nie da, to skipujemy ten level. pięć monetek mam akurat.
Nie, kompletnie poddaję się w tym levelu akurat. No sorry. Sorry memory, ale po to są te monetki właśnie, bo taki level sprawia dużo trudu. A, tutaj co mamy? Tutaj mamy jetpack. A, Super Ma... Te Flappy Bird, jak jest Super Mario, co mi się odkleiło? Aha, czyli tego nie można dotykać. No co tu będzie trudnego? Chyba, że ten jetpack właśnie będzie na styk, żeby go przejść. Dobra, próbujmy. Tutaj sobie lecimy. Dobra, w dół. Teraz do góry, do góry, do góry, do góry. W dół. Teraz na środek. O. Aha, bo się chyba nam kończy moc w jetpacku. Nie, no na sp- Nie, no na spokojnie. Na spokojnie. Łatwy level. O i dwie monetki dostałem w ogóle. Jak miło. Tutaj mamy jakieś trapy, których niestety nie umiem dodżować. Dobra, na spokojnie to zróbmy. Eee, to tak. Dolnego pamiętam, że się bejtował tak. Górnego trzeba było na styk, na styk. O, właśnie. A tu co? Co, co tu robi? Eee, to chyba były trapy? Czemu to jest drewno, a nie... Okej? Ej, to na pewno musiały być trapy, nie? Nie ma żadnej innej opcji, żeby to nie były trapy. E, sliding skills. E, dobra. Nie mo mogę po nie mogę podskakiwać. Nie można... Dobra, to chyba nie będzie problematyczne, chociaż tutaj żebyś... Nie, banalne. Banalne. Banalny level. To już pierwszy był cięższy. O cholera. Ta kula mnie zabija na strzała? Nie wiem, wolę nie testować. Dobra, nie. Nie zabija mnie na strzała, ale strasznie mnie obija. Zobaczmy, jak to gości robi. Pierwszy raz mamy gościa chyba na levelu. On to leci po prostu tak. O kur... Nie, nie, nie. Ten level jest... Już widzę, że jest ciężki. Eee, o, już gość skipuje level. Dobra, ja sobie skipnę. Nawet nie będę... A tutaj co jest? Tutaj jest skakanie. Oj, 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 oj. Po tych elementach będę się, myślę, że nieźle spadał. Będę nieźle spadał po tych elementach. Nie można się wspinać. Ajajaj. Jakby dało się tu wspinać, to naprawdę by było muala. Muala by było. Tak wam powiem. Muala. Ale to, że się tutaj nie da... Oj, nie wiem, czemu w ogóle taki bóg z lawą jest. Chyba błąd mapy po prostu. Tak samo jak z tymi trapami, które były zamienione w drewno. Bo nie ma opcji, że to było coś innego. Dobra, powoli sobie spróbujmy. O. Ej, byłem na chwilę i spadłem nagle. Jakbym miał laga jakiegoś. Ping mam dwadzieścia trzy, więc nie wiem, o co tu chodzi. Nie, te rury, te rury mnie doprowadzają do szału. Ale myślę, że... Dobra, mam pomysł. Full rura do przodu i spróbujemy wskoczyć na właśnie ten jeden klocuszek. O, zaznaczę wam tutaj ten klocuszek. Ten, właśnie tamten.
O, da się, o dziwo. Nie, ale między to się te da, da wpaść. Dobra, doskakujemy. Cyk. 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 Oho, no i teraz. Dobra, tutaj. Doskocz... O, doskoczył. Skocz. Dobra, doskoczył. Nie. Ześlizgnąłem się. Dobra, gość jest przed nami. Oj, spadł. Dobra, próba numer trzy. Cyk. Skocz. Dobra, doskoczył. Skacz, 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 skacz. Dobra. No i teraz co najcięższe. Dobra, ja skaczę to na zielone. O, da się. Proszę, na... dobra, da się na to. Okej, i teraz ee... na te rury, może jakoś tak z boku, bo wątpię, żebyśmy... Nie, wiecie co? Ten level jest nie do wykonania. Wiecie, ile było prób, których wam nie pokazałem? Ja się zawsze tutaj kułem na początku. O, jak widzicie, nawet tak. Nawet tak się kuję. W głupi sposób. Mamy cztery monetki, poczekajmy po prostu do piątej i sobie to skipnijmy na spokojnie, bo myślę, że nie ma sensu grania takiego levela, którego... O, mamy piątą monetkę, którego po prostu zajmie nam... Ten level zajmie nam tyle czasu, a myślę, że jest sporo dużych, fajnych leveli przed nami, których nie będziemy musieli skipać. E, trap run. Tych trapów nie lubię. E, w prawo, lewo, dobra. E, potem jest kontrol. E, nie zdążyłem zareagować na tego drugiego. Tego pierwszego zdążyłem, ale na ten drugi kontrol, który... O, jak widzicie, ślizg. I ostatni trap nie złapał tak na stick, na milimetr. Myślę, że na milimetr to złapało mnie. Dobra. Leć, leć, dobra, doleciałem. Mm. Czy nie mogę się zatrzymywać chyba? Ech, chyba że możemy je bejtować te trapy niby, tak? Możemy bejtować, ale czy to coś nam da? No i zahaczyłem o ten sufit. Ale zahaczyłem głową, ale to był bardzo dobry run. To był bardzo dobry run. Dobra, tu prawo, lewo. Ajajajajajajajaj, na tych drzwiach. Doszli, doszliśmy najdalej na te drzwi. Ja tutaj już nawet wypadam czasami z toru, bo nie pamiętam, czy prawo, czy lewo. Dobra, cyk. Dół. Drzwi. Nie, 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 nie. Dlatego na początku sobie posprintujmy, bo to i tak jest proste. Kurde. Zahaczyłem o tą niebieską ścianę, naprawdę. Tego się nie spodziewałem. Myślałem, że na spokojnie ją przejdę.
Ciągle na tych drzwiach się wywalam, zauważcie. Wiecie co? Mamy pięć monetek. E, spędziliśmy tu powyżej pięciu minut na tym levelu, dlatego uznałem, że jeżeli level nie uda nam się przejść w pięć minut, a będzie męczący, bo tutaj na przykład było chyba z trzydzieści prób te przejścia tego levelu i w, nie, nie dochodziłem także do końca, tylko wywalałem się na różnych momentach, więc sobie skipniemy. A tutaj mamy młot i to jest już moim zdaniem ciekawszy challenge. E, co ja mam po prostu na skały iść? Le, nie. Dobra, o cholera, kliknąłem drugi raz. Dobra. Mm, jesteśmy na tej skale, no to na to może. I co, tam gdzieś monetka jest? Gdzie jest? Chyba tam jest taka platforma, nie, nie widzę, nie widzę, ale chyba jest tam. To, żem <laughs> zrobił. A spróbujmy na tą skałę teraz. Teraz od razu. Leć. Zahaczyłem zębami, zębami zahaczyłem chyba o tę skałę, nie? Na styk. Nie, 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 nie. Schowała się skała pod lawę. Druga skała. No i nie trafiłem w trzecią. Dobra, jesteśmy na tej skale. Ta skała jest bezpieczna, bo ona się nie zapada całkowicie pod lawę. Lecimy tutaj na spokojnie, to przejdę, myślę. Ta też się nie zapada. E, tamta przed nami też się nie zapada, ale czy dolecę? I czemu to mnie odbiło? Nie. Ej, nie wiadomo czemu od mnie odbiło, skoro nie klikałem prawego na, na myszce. O co tu chodzi, to ja nie wiem. E, znowu mnie odbiło, nie wiem czemu, a nie klikałem dwa razy prawego. Dobra, przed nami się tutaj odbijamy na tą skałę. Tutaj tą. Teraz na to, na to, bo one się nie zapadają chyba w ogóle pod lawę, z tego co widzę. Od razu na to. Ale ja nie klikałem trzy razy. Kliknąłem dwa razy prawy, a mnie trzy razy odbiło. O co tu chodzi? Czy to jest z tym młotem, czy z moją myszką coś nie tak? Dobra, patrzcie, klikam tu na kamerce. I w powietrzu klikam raz. I nie kliknęło się w ogóle teraz. Nie kliknęło się albo młot nie załapał. O, i teraz znowu. Dobra, ale to się udało jakoś. Nie, nie. <laughs> Ta część tej... Ta część się zapadła. Naprawdę. Już myślałem, że ta skała się zapada, nie? Dobra, jesteśmy bardzo daleko z tego, co widzę. O, już jesteśmy na końcówce w sumie. Dobra, musimy poczekać, aż ta skała będzie trochę wyżej niż ta. Chociaż walić to. Lecimy. Jolo. O nie, te skały się zapadają na... Od razu musimy się odbić. Stój, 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 stój. Udało się. Co ja ze mnie robicie? Co ja mam tu zrobić? A, bo to autko jeździ po ścianie, bo to jest z Rocket League. A, no faktycznie. To w sumie możemy powoli chyba przechodzić, tak? No, bo ono się nie ześlizguje, a to łatwe. Mam nadzieję, że to będzie łatwe. Tutaj możemy... No i żem zawalił. Tutaj możemy... No i wypadłem. <laughs> Gość mnie blokuje. A bardziej to, to coś. W kolorach tęczy. Dobra, jedź sobie ziomek. My przejedziemy bokiem. Górą, teraz dołu. Ten dół mnie przeraża, bo zawsze jest opcja ześlizgnięcia się. Pachołek, pachołek, omiń ten... Nie, proszę. Udało się. Yy... Dobra, tu chyba nie... Udało się, udało się. Ty, a ja nie mogłem po prostu po ścianie jechać? No i mogłem przecież po ścianie całą chyba rundę jechać. Nie wiem, zobaczymy. O, tutaj jest kolejny level, tylko o co tu chodzi? Hmm. O, dobra. Perfect Octane Boost. Shiftem się boostowało, z tego co pamiętam. Nie, nie. Tak blisko. Tak blisko. Dla niektórych to może być w sumie ciekawe, dla mnie nudne są te trapy. O, da się po ścianie jechać. A to ciekawostka. Dobra, sobie trochę cheatujemy chyba. Chociaż tak cheatowałem, że niekoniecznie cheatowałem, tylko sobie sam <laughs> utrudniłem. Udało, uda się. Milimetry. Dobra. Jakbym nie użył tego drugiego boosta, bym doleciał. Czyli to już na, wiem, jak trzeba po prostu ten level przejść. Patrzcie, za tym razem przechodzę, bez żadnego problemu. Bierzemy sobie autko. Jedziemy. Skok. Boost, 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 boost. I, i cyk. Tak jak mówiłem, <laughs> banalne to było. Po prostu trzeba było powoli boosta zużywać, a nie na... Co? Dobra, tu możemy wysiąść chyba. O, autko znikło przy okazji. Który mamy level? Eee, nie pokazało się na czacie, więc nie powiem wam. Ej, dobra, skoro tam się dało po ścianie jeździć, to czemu tu by się nie dało? Jakby to cheatować? Da się to tak cheatować? Da się. I co? Nie mów, że tak przejdziemy level. Chyba... Jestem głupi, ale, ale chyba tak się da ten przejść level. Chyba że prosto. Full rura na to. Full rura boosta. I na przykład tu. Ej, było blisko. Ale spróbujemy po ścianie jeszcze raz. Dobra, teraz tylko trzeba przeskoczyć z tej jednej ściany. Ej, przeskoczyliśmy, tylko to może być ciężkie. Próba numer cztery. Udało się. I co, teraz tylko tak chyba trzeba zjechać, nie? <laughs> Jestem głupi, jestem głupi, jestem głupi. Proszę, nie hejtujcie.
Teraz się uda. No, spokojnie. I cyk, mamy monetkę. Nie mówcie, że tu jest cross. No nie, nienawidzę crossa. Nienawidzę. Ten motor jest tak bardzo niestabilny, ale spróbujmy. Ty. Dobrze chyba nam idzie. Jak na pierwszy raz. Dobra, żartowałem. Cross jest fatalny. Szczerze, nawet się nie będę pieprzył z tym levelem. Nienawidzę crossa, skip. O, mamy tutaj kulę do kręgli. Cross bowling. Eee... Co, tak trzeba przechodzić? Chyba tak. Dobra, tutaj jedna, druga. Tak. O, udało się. Jeden, jeden. O, tutaj dwie idą na raz kule nagle. Kurde, rozjechała mnie to ostatnio. I sprób... Teraz. Ej, spróbujemy to speedrunować. Cały speedrun po prostu leci. Bo chyba jesteśmy nieśmiertelni na początku, ale się odbijamy od nich. Więc to i tak nie jest proste. Spróbuję to speedrunować. Mamy jedenaście monetek, czyli dwa levele może masz skipnąć. To jest bardzo... <laughs> Co jest? Czy ja pofrunąłem na tej, tej kuli całej? Dobra, na środku stoimy. Cyk. Elegancko. Więc tu w sumie też możemy stanąć na środku, tylko... Okej, przed nami ostatni tor. Tutaj lecą chyba już nieco szybciej. I teraz. Ale na spokojnie. Tam coś jest. Da się tam skoczyć? Tu musi być jakiś trap, nie? Nie sądzę, że taki level by... Nie sądzę, że taki level by był prosty. Tutaj są jakieś oponki chyba zwykłe. Nic ciekawego w sumie. Oponki są zawsze przyjemne. Chyba że są jakieś poryte skoki z nimi związane, ale tak to jak widzicie. Spokojne. Od tych też się w ogóle odbijamy, tych oponek? Nie. Aha. Myślałem, że się odbijemy. O i tutaj trzeba chyba będzie coś zrobić. Czemu się od tych odbiliśmy? Dobra, dajmy radę i git. Mm. Łatwy level. O, tu mamy znowu sztucer i pewnie gdzieś musi... tu musimy trafić. Tak jak zobaczyłem. Ej, było blisko. Tutaj możemy lotnię otworzyć, ale nie możemy podczas lotni używać sztucera, ale jestem głupi. trzysta sześćdziesiąt. Trafiłem! <laughs> Nie spodziewałem się tego. Memory test. Uh, uh, what? Aha. Czy ja będę musiał pięć...
E, z tego co rozumiem, jest tutaj pięć roomów i jeden jest dobry, tak? I wiecie co, mamy osiemnaście monetek. Trzeba je wykorzystać. Myślę, że to jest idealny level. Skip. Impulse bomb climb. Mamy się climbować? Ja z impulsami jestem po prostu szefem. Tyle, ile ja na detranach spędziłem z impulsami, to jestem mistrzem tych im- impulsów, więc to jest po prostu banalny level. Tu znowu impuls bomb parkour. No eh, nic ciekawego, tylko czy tu nie ma fall damage'a przypadkiem? Dobra, jestem debilem jednak, a nie szefem. Jeśli ja na takim prostym czymś się wywalam. A z tego co widzę, to to chyba nie mamy fall damage'a, chociaż tutaj musimy skoczyć, żeby nie dostać fall damage'a, tak. Chyba że tu wyłączony jest fall damage, ale przedtem był fall damage, jak widzieliście. Ten level był banalny, nie ukrywajmy. Chyba że zwalę ostatni skok, to będzie śmiesznie. Myślałem, że tu jest pusto, a tu jest to. Grind Rias Parkour. E, aha, bo to są te. Hmm. Jestem takim dobry, czy to jest po prostu tak łatwe, bo za pierwszym razem takie coś? Myślałem, że to trochę cięższe będzie. Skip level. Sliding left. A, a mam tutaj. A, skacząc chyba szybciej to. Gdzie jest kolej? Zdążę, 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 zdążę. To pewnie nas te ściany zabiją, znając życie. Wiecie co, nie mam zamiaru sobie niszczyć humoru poprzez taki <laughs> głupi level, tak zwany. Bo to jest po prostu na wyczucie, dlatego skip. E, Maze good. What? Aha, czyli muszę zrobić labirynt. O nie. Ale widzę przejścia. Nie wiem, czy to jest zależne od monitora, czy od czego, ale myślałem, że to będzie przeźroczyste bardziej, jeśli... I co to jest? <laughs> Co to za level? What? Logic test. Dobra, ja nie, ja nie posiadam logiki niestety, <laughs> wybaczcie, sorry. Nie mam zamiaru się z tym pieprzyć, bo to jest pewnie odwzorowanie tego prawa, ale to będzie beznadziejnie bez wspinania się, dlatego skip. O nie, Rocket Ram Pro Player. Nie mówcie, że to tak po prostu trzeba. Dolecę. Hmm, to żem doleciał. Aha. dwadzieścia jeden sekund, nie będę czekał.
Czemu grappler nie działa? Co? Ej, ten, ten, ten parkour jest pobugowany chyba. Jak przejść grapplera, kiedy grappler po prostu nie działa na tym deadranie? A to jest głupie. Skip. Fly Pro. Psy. Co to za... <laughs> Co to za... A, ale jestem głupi. Eee, nie mówisz, co to za łatwizna, ale to nie będzie łatwizna, dlatego że właśnie te kijki łatwo zahaczyć jest. Tak, góra, dół, bok, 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 góra. Dobra, łatwo, łatwo, łatwo. Tutaj środek i tutaj full przód, full przód, full przód. No i tutaj jest łatwiutko, bo tu wystarczy full przód w sumie kliknąć, od rozkminiłem to. Mm, tutaj pomału, żeby nie zahaczyć przypadkiem. Proszę, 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 proszę. Dobra, ale raz się żyje. Jest, udało się, udało się. Dobra, jeżeli chcecie zobaczyć ten memory test już w kolejnym odcinku, no to to zostawcie tutaj kciuka w górę, a my widzimy się jutro na drugiej części tego Deadrana. Siema.